Siemanko, dzisiaj sobie zrobimy naleśniki z dżemem i, i serem. Tak. Tu mam miskę. Biję jedno jajko. Teraz to zrobię tak umiejętnie, nie jak ostatnio, że mi pękło i się wylało na ziemię. Chwila skupienia. Jeszcze raz. No. Jedną ręką. Tak, teraz mąki.
Mleko najpierw, najpierw mleko.
Aha, najpierw mleka.
Mleko, mleko, o Boże, bo zaraz by się te jajko z tą mąką zetło.
Najpierw mleka.
Lej! Jezus. Jeszcze.
Na oko robię. Teraz mąki.
Jeden kupowaty.
Pięknie.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Cukier daj. Łyżka.
Szczypta soli.
Soli.
I łyżka cukru.
Ale dawaj ci to rozbija.
Będzie super ciasto.
Ja tego nie rozbiję.
Teraz mieszamy.
No widelcem! Jezus!
Aha, widelcem.
Panie! Jezus, Jezus. Nie słucham, co się do ciebie godzę.
Jakbym mieszał na omlet.
To musisz przechylić. Daj ci to zrobię.
Pomocnik mi to zrobi, bo tu potrzebne są dwie ręce.
Nie płynesz.
Mógłbyś już zacząć rozgrzewać patelnię.
Za mało mąki jest.
To dosypiemy mąki.
Co ty te mąki dajesz? Dobra, dość na razie. To
Tu już się kiszą ogórki.
musi być płyn, płynno lepkie. Jeszcze mąki.
Jeszcze mąki mówisz.
No. No dobra.
A najwyżej się doleje trochę wody, jak będzie za gęste.
Wody, jakie wody?
No wody!
Mleko się dolewo. Załącz gaz i daj margarynę.
Załączymy gaz na naszej patelni od Hiszpana. Damy trochę margaryny.
Co, dobre ciasto?
Jeszcze troszkę mąki. Nie dużo. No, załóż na fol to.
Na fol mówisz?
Tak, to musi być rozgrzane. Na maksa.
Tyle margaryny starczy chyba, nie?
Patelnią, żeby to nie było w jednym miejscu. Robisz to. No. To, to jajko przesuń. To musi być miejsce na talerz kolejny.
Okej. To już nie będzie potrzebne, jedno jajko wystarczy.
Przesuń.
Będzie z dżemem, serem i posypane czekoladą.
Dobra. To polejemy.
Już?
Tak.
Dobra, to.
Musi być zagrzane, ale...
Tylko zrób płaski, nie rób grubego.
Dobra.
Jaki ci wyjdzie. Bo za dużo dałeś.
No. Jeszcze trzeba wprowadzić umiejętnie, żeby był na cały ten. Nie czeka cały.
Obrócisz to potem jednym ruchem patelni.
Nie.
Nie umiesz.
Umiem, ale mogłoby mi na głowie wylądować.
<laughs> Ja. <laughs>
Niestety.
Przypoli się.
To niech się przypoli. To ma się przypolić.
A potem będziemy je zwijać w rulon, czy układać w trójkąt? Rulon czy trójkąt?
Trójkąty w małżeństwie są niezdrowe. Rulon się ułóż. Zmniejszyć gaz, bo ta patelnia jest za wielko i środek nie upiekę się.
To przycisz gaz. A ty może, no, już myślałem, że dzisiaj spodnie ubierzesz. Może zaś nie ubrał.
Kobiety nie chodzą w spodniach.
No.
No, widzisz, jak to robią. Potrwa. Chwilkę.
Obejrzeć.
Co, już można obracać?
Nie, trzeba obejrzeć. Mało.
Mało?
No mało.
A gruby wyjdzie.
Jaki gruby. Kiedy będziemy robić taki jak, jak dziadek robił, że umiał robić.
No widzę, że miał być cieniutki jakże. Jak robił?
Robił na natrunie, robił tak cienkie, że fajnie jest taki cienki. I chyba będzie dobry. Odwrócimy na drugą stronę.
No, elegancko. Zaraz wybuchnie.
<laughs> Nie wybuchnie. Jeszcze cukier trzeba naszykować. Trzeba pocukrować.
No oczywiście.
Chyba że się, chyba że się nie chce.
Mówię, że wybuchnie.
Tylko przycisnemy, bo on się tam nie upiekę. Dziurka mało i już będzie dobrze. No, patrz. Rośnie i rośnie. I środkiem, środkiem będzie blady.
Przez tą sól, co dałem.
Tak, to też jest fakt. Światowo soli, ale nie do wszystkiego. Patrzę, że środkiem ma blady, to się chyci środkiem.
Możesz głośniej mówić.
No, no. Pier, pierwszy, pier, pierwszy raz mi się robi, żeby mi go wydymało po normalnie.
Środek musi się chycić.
Pierwszy raz tak widzę naleśnik w środku.
Drugi już wyjdzie lepiej.
Drugi nie ma już przypomnego, jeden co już.
To na pół zjemy?
Nie, tam jeszcze jest taki mały, się odchudzą.
No.
Już taki gruby, nie? Kontrolować, no bo to...
Się wydaje, że będzie dobry.
No już, już klatnął środek.
No.
Dziurawieli mi go klatnął.
Później będzie wypływać nadzienie z tych dziurek.
<laughs> Ja, a komu? Trzeba mieć. Już jest dobry, no jak chcesz mieć barwa, <laughs> to poczekać.
Dobra, dawaj, bo się spoli. No już się spolił, patrz.
A się spójrz.
Mówiłem, że się spolił.
No, tak coś spalonego nie widział. Teraz trzeba lekko pocukrować, najpierw żeby potem syr zawinąć. To zawinę.
No ale żeś mi zwinął cukier. Tu jest.
Niżej, bo rozsypiesz, niżej. Co ty robisz?
No cukruję to.
Ale to ma być w ręku się cukruje tak.
Daj, podaj mi łyżeczkę, jak możesz. Cukier, dżem.
Jeszcze.
Styknie. Ser.
To trzeba rozprowadzić najpierw. Po całym tym, no.
A, to trzeba rozprowadzić. Po całym placku.
Cały, mało dżemu dał. Cały, boki, wszystko.
Starczy tego dżemu.
Daj dżemu jeszcze.
A na drugi to nie zostanie nic.
Co? Syr?
Dżemu.
Jeszcze jeden dżem.
Starczy.
Jeszcze jeden dżem w lodówce.
Tamten już jest spleśniały.
No dobra, to zostaw. No.
Starczy, odchudzamy się, nie?
No.
Trochę sera.
Z dżemu nie zgrubniesz. Z tego syra to może zgrubniesz. Syr stuprocentowy śmietankowy.
Bardzo drogi.
Trzeba było pokazać, co to za syr. Rozprowadzić boki.
Mogę pokazać.
Ja teraz też to pokaż. No.
Taki o.
Śmietankowy.
Twaróg.
Rozprowadź te boki. No tak jak go już... Boki, boki, bo nie bierze na bok, boki. Wiesz co to są boki? Prawo, lewo, prawo, lewo.
Dobra, styknie. Będzie elegancko. Możemy zawijać. Zawiniesz?
No, zawinę.
Albo w trójkąt.
No.
Ruron mówisz?
Tak. Trójkąty są niezdrowe.
Nie, czekaj! Co ty robisz? Czekolada jeszcze. Trzymaj, ja, ja potrę. Tylko kameruj na to. Czekolada. Terka. Czy tam tarło, czy jak to się nazywa. Jak to się mówi.
Dobre będzie. I gotowe.
No.
I tak to się pre- prezentuje.
No, tak przekroić. I idę jeść, kurwa.
Smacznego.
No, idę jeść.
Idę jeść.
Widelec weź.
Będę go zjadł.
No.
A ja się jeszcze pożegnam. Podobało się to łapkujcie, komentujcie, subujcie, a ja kocham gotować i się z wami żegnam. Hej, cześć, na razie.